Pokaż, pokaż to drzewo ładne. Takie wydłe. No ale niestety to drzewo, proszę podejść bliżej, to już jest spróchniałe i ono już nie rośnie. Jeszcze niedawno to miało jeszcze te zielone miało, a teraz już uschło. A tu proszę bardzo, widzicie tą norę i tą dziurę? Tu są takie inne jeszcze, proszę, o następna dziura. Dziura, widzimy? I tutaj lepiej nie wchodzić, bo tu można wpaść w dziurę, bo tam jest wymyte. Tutaj pompa była i bursztyn kopała. Także tutaj są takie otwory, niebezpiecznie chodzić. No i drzewa się też przewracają potem od takiego podmycia, wymycia, bo pod spodem się piach wymywa z tym bursztynem i się tego. Tam mamy bunkier, można pokazać. Idziemy dalej. Jak wiemy, tutaj przyjeżdżają takie ekipy na stogi z pompą, z wodą i... O, tu następna dziura była. I to się po prostu pompuje, bursztyn się wypłukuje spod tego, spod no, ziemi, a drzewa się walą. Idziemy do bunkra zabytkowego. Zabytkowego, bo to jeszcze z czasów chyba I wojny światowej ten bunkier to był. Artyleria była tutaj od obrony wybrzeża. Chcemy zobaczyć tam po prostu. Teraz go tam oczywiście ubarwiono, proszę pokazać bunkra. I go tam sfilmuj ten ubarwiony. To tak normalnie to był taki szary jak tu, o. Ale go ubarwiono i to w 24 roku jakiś artysta malował. Bo tu, proszę Państwa, mamy schron dowodzenia baterii wydmowej z 1919 roku, proszę Państwa. Zapora przeciwczołgowa przeciwpiechotna z 1944 też tu była. No i tu właśnie zapora na przełomie XIX i XX, szczególnie w pierwszych latach XX wieku, zbudowany został system obrony wybrzeża obejmujący w rejonie Gdańska kilka baterii artyleryjskich rozmieszczonych w okolicach Brzeźna, Nowego Portu, Wisłoujścia, Stogów w pasie nadmorskim Zatoki Gdańskiej. Były to między baterie artyleryjskie.
Portowa, wiejska, leśna i wydmowa, plażowa, zatokowa, molowa, molobaterie. Uzupełnieniem ich była wybudowana w latach 50. bateria artylerii stałej numer 25 Sianki. No bo Stogi kiedyś to były sianki. Wiele obiektów, Stogi tutaj mamy, Krakowiec. I wiele obiektów artyleryjskich tych zespołów, proszę Państwa, zachowało się w części lub w całości do dzisiaj. Stanowią one ciekawy skansen sztuki fortyfikacyjnej, na przykładzie którego można prześledzić już, jak się rozwijała technika artyleryjska i fortyfikacyjna, prawda? Tu mamy bunkier, można zobaczyć, jak to w środku było. W okresie końca XIX wieku do połowy lat 50. wieku XX. No, pozostałości we wschodniej części wyspy Stogi prowadzi szlak fortyfikacji nadmorskich, udostępniając turystom kilka obiektów artyleryjskich. O, no. Schron dowodzenia. No, tutaj właśnie to jest ten, proszę pokazać, schron jest elementem niedokończonego zespołu niemieckiej baterii nabrzeżnej wydmowej. Duen Bateria. Pod koniec I wojny światowej rozpoczęto pracę budowy baterii w rejonie Stogów. Dla dwóch dział kolejowych kaliber 240 przerwano je w XIX roku. Ukończono dwa schrony amunicyjne, system schronów kierowania ogniem baterii, dwa głównie, jeden pomocniczy na górze źródlanej. Natomiast konstrukcje głównych stanowisk dla dział nie zostały wykonane. O, niestety. Tak to poszło. I tutaj widzimy ten schron dowodzenia. On tutaj ma jeszcze otwór strzelniczy. Proszę tu pokazać ten otwór strzelniczy. O, tam zamurowali widać, ale tam normalnie karabiny maszynowe ciężkie mogły tutaj strzelać. Otwór strzelniczy. To nie było tych cegieł, teraz są cegły. No, tak to wygląda. Także warto się wybrać na spacer na Stogi do lasu. No to teraz plaża będzie, podejdziemy dalej. Można ciekawych rzeczy zobaczyć. Tu mamy szlaki turystyczne oznakowane są. A tu mamy wejście przez wydmy na plażę. Pójdziemy zobaczyć. Pójdziemy na plażę.
Takie motylki? Co to jest? Motylki?
Motylki.
O, piłka jest okrągła. Piłka jest okrągła. A bramki są dwie. No tutaj to już trzeba zdjąć buta. Tu trzeba zdjąć buta na piasku. Idziemy dalej. Po piasku. Nasza plaża nad Zatoką Gdańską. O, jakieś piórka są. Piórka, piórka. Zimny piasek, cholera. I tu już widzimy Zatokę Gdańską. No i port po lewej. I pirs nowy, betonowy. Jak widać, port się rozbudowuje. Tam zrobił sobie wyspę. Piachu nasypali i nie było tego, a teraz jest już. Tutaj holowniki, pogłębiarki chodziły holenderskie z Antwerpii. I usypali następny plac. Na kontenery. Proszę bardzo. A tu już widać ratowników. Do zbliżenia tam na plaży. Ratowników. Chodź tutaj. Chodź ci pokażemy. Turystą.
Tu, proszę Państwa, to się reklamuje, Donald Tusk się reklamuje na śmietniku. Napisano, tu pokaż zbliżenie, zrób na to. Coś tu napisano na tym śmietniku. Donald Tusk, ryży Judasz, niemiecki pachołek. Tak napisali. No nie wiem, kto pisał, ale tu się reklamuje Donalda Tuska po prostu. Wiadomo, to Gdańsk jest zagłębiem Platformy. Jak to mówią, nieważne co o nim napiszą, ważne, że w ogóle piszą. Reklama po prostu jest. No mamy tych kontenerów bez liku. Pokaż te kontenery. Można zbliżyć tam te dźwigi. No i tam pracują, nawet w niedzielę się pracuje. O, suwnica chodzi, widać tam. Widzisz ją? To ruchomą. Samochód jedzie. A tu mamy pirsy takie betonowe, bo tutaj do tego też będą statki przybijać. I tu będą się też wyładowywać na ten plac, który sztucznie został zbudowany z piachu, bo tu była normalna woda i nie było tej wyspy, którą usypano sztucznie. No ale Polak potrafi, człowiek potrafi, no więc wydarto morzu. No chciałem powiedzieć, że przedtem to planowali, żeby tam zrobić w tą stronę jeszcze jeden pirs i zająć tą plażę, ale jak byłem radnym, chciałem powiedzieć, w dzielnicy Stogi byłem jakiś czas, to myśmy demonstrację robili wtedy przed Radą Miasta Gdańska, żeby prezydent Adamowicz nie zabierał tej plaży, bo to należało teren miasta. No i wygraliśmy to. Poszli w morze, zostawili plażę. No teraz turyści będą mieli widoki oglądania statków. No dla nas to nie pierwszyzna, statki to już nie jedni Gdańszczanie widzieli. Natomiast teraz przyjadą turyści i będą sobie oglądać te statki z plaży i się opalać. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na plażę, na Stogi. Ahoj! Donalda Tuska też. <laughs>